Dzisiejszym gościem będzie Piotr Drużdż, który przeszedł na jasną stronę mocy. Dzisiaj już nie egzaminuje, jest w stanie tak zwanego spoczynku, chociaż uprawnienia egzaminatorskie cały czas ma i w każdym momencie może wrócić do swojej niecnej działalności w ośrodku ruchu drogowego w Krakowie, przepraszam, w Katowicach. W Katowicach.
W Jastrzębiu-Zdroju.
Gdzie?
W Jastrzębiu-Zdroju.
Przepraszam, w Jastrzębiu-Zdroju. Piotr, powiedziałem, przyszedł na jasną stronę mocy i prowadzi dzisiaj naukę jazdy ekspert właśnie w Jastrzębiu-Zdroju. Piotr wykręca wręcz <laughs> niesamowitą zdawalność, kuriozalną wręcz zdawalność. To jest szaleństwo kompletne, co on tutaj robi z tą zdawalnością. To jest 80 parę procent. 8 na 10 osób ponad zdaje egzamin na prawo jazdy u Piotra za pierwszym razem. Czyli tak jakby na przykład wziąć, nie wiem, was tutaj wszystkich 10 osób, jeżeli byście byli, <clears throat> a jest was więcej, plus jeszcze Wojtka tak do pasa w dół, nie? To wówczas taka ilość osób za pierwszym razem u Piotra zdaje. Witamy cię, Piotr. Piotr, ale tak zanim zapytam ciebie o te błędy egzaminacyjne, to musimy wiedzieć, kiedy egzaminator w ogóle nie dopuści do egzaminu, bo ma takie prawo, że on w ogóle do egzaminu nie dopuszcza. Przychodzisz na egzamin, mówi, no niestety, nie możemy dzisiaj przeprowadzić egzaminu. Dlaczego?
No jest kilka takich sytuacji. Pierwszym taką sytuacją to jest wtedy, kiedy nie posiadasz dokumentu, ważnego dokumentu tożsamości.
Mhm.
Dla obywatela polskiego jest to dowód osobisty lub paszport. Musi on być ważny, bo jeżeli wczoraj stracił ważność, a ty dzisiaj podchodzisz do egzaminu, to niestety, ale egzaminator cię na ten egzamin nie dopuści. Jeżeli przyjdziesz z legitymacją szkolną, albo być może, nie wiem, z jakąś legitymacją ubezpieczenia i tak dalej, to to też nie jest dokument tożsamości, który uprawnia do tego, żeby do tego egzaminu podejść. To jest jedna taka sytuacja, tak? No albo że zapomniałeś całkowicie tego dokumentu.
Zaświadczenie o zagubieniu dokumentu tożsamości też nie jest dokumentem tożsamości, bo na to pytanie, często pytanie to pada na grupie facebookowej.
Nie, nie, nie. To jeżeli zagubiłeś dokument tożsamości i zwrócisz się do WORD-u, to wtedy nie potrącą ci opłaty egzaminacyjnej z dużym prawdopodobieństwem, bo to jest sytuacja losowa i wtedy będziesz mógł przełożyć ten egzamin na inny termin.
O!
Natomiast no, przyjście z samym zaświadczeniem to niestety, ale nie skutkuje. Kolejnym takim elementem to może mogą To może być brak okularów lub innych elementów wynikających z ograniczeń zdrowotnych, tak? To może być aparat słuchowy, to może być szkła kontaktowe, soczewki, które są wpisane w naszym orzeczeniu lekarskim. Przypominam, że zanim wyrabialiście profil kandydata na kierowcę, to udawaliście się do lekarza. Lekarz, no warto przeczytać, co w tym orzeczeniu lekarz napisał. I później to, co lekarz napisał, to w Wydziale Komunikacji wpisywane jest to do systemu i ośrodek szkolenia, pobierając wasz profil kandydata na kierowcę, również ma do tego wgląd. A w konsekwencji również ma do tego wgląd i WORD, a w tym przypadku egzaminator. Także to jest też kolejna sytuacja, w której jeżeli nie będziemy spełniać tych wymogów zdrowotnych, to egzaminator nas do egzaminu nie dopuści.
Ale też, ktoś wysłał muzyczkę, puścił, ale też nie dopuści nas do egzaminu egzaminator, jeżeli złożyliśmy wniosek o udział instruktora i instruktor zaspał.
Tak, instruktor zaspał, ale to jest sytuacja, którą można bardzo szybko
Odkręcić.
odkręcić, tak, bo wtedy podchodzi się do okienka, pisze się rezygnację z instruktora. Nie wiem jak w innych WORD-ach. W WORD-zie katowickim generalnie tutaj, także wtedy, kiedy instruktora nie było, albo na przykład miałem zdawać samochodem na ośrodka szkolenia, a samochód na przykład nie został podstawiony albo się zepsuł, to po prostu podchodzę do okienka, piszę rezygnację i w tym momencie egzaminator mnie egzaminuje bez instruktora, albo w tym momencie wyrażam zgodę na egzaminowanie samochodem wordowskim. Także to jest sytuacja, którą przynajmniej w Wordzie katowickim, nie wiem jak w innych WORD-ach, trudno mi się jest wypowiadać, można rozwiązać, można ad hoc.
O, i to jest bardzo ważna informacja.